Rozumiem, że robimy normalnie, nie mamy żadnych ekskluzywnych samochodów.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Na ekskluzywny samochód czekam do jutra do przeceny. Na draftera.
No, jest to prawda.
A co, jakie jest kurwa jutro ten?
Nie wiadomo.
Aha, nie wiadomo.
Kurwa.
Jutro jest czwartek?
Tak.
Kurwa.
No, w pizdowie są te samochody.
No są, ale mamy coś lepszego? Tam jest dwójka.
Zobaczymy.
Gdzie są auda? Halo. Audo daj.
O, wsiadasz czy kurwa po chuj strzelasz do tamtego?
No kurwa wsiadam, no to nie odjeżdżaj, bo mi anulujesz kurwa animację.
Zaraz ci kurwa życie zanuluję.
No, no, no.
Ja kurwa za chwilę już napad zanulowało. O, napad zanulowało.
No i to będzie najlepsze.
<laughs> Ale wiesz, że zanulowało?
<laughs> Co?
A nie, co?
Co ci kurwa zanulowało?
No nagle mi tego. Gierka stanęła w miejscu.
O.
No. Komputer kup.
O.
Tylko się nie wypierdol.
A złożysz mi? Bo nie znam się.
Złożę ci, złożę.
Okej. Ale na Intelku?
Nie wiem, na czym tam będziesz chciał.
Okej.
<laughs> Na Intelku.
Okay. Takie fajne składasz.
Nawet na moim diku ci mogę złożyć.
<laughs> Nagraj to nie. Jaka powtórka z tego.
<laughs>